Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj trochę bardziej beril-, berinowo można powiedzieć, bo poszliśmy na hard Morany. Dość niecodziennym P T, bo z ry-, dwoma rycami, ale ten drugi to bardziej z D M G robi, na jednego debuffa tu jesteśmy. Tak ja bym to określił. Nie wiem, czy on mył będzie. <clears throat> Stoję, zajebiście. No, tak zwane V dwa, nie? Które piskają jak głupie. No, nieźle. Aura mi schodzi, to dostanę trzy P A chyba. Tu, tu, tu. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy bardziej właśnie preferujecie takie bossy, czy no jednak jakieś składanki, nie wiem, jaskółek, y, duchów zamku, bo też tam mogę się wybrać, raczej nie preferuję, ale jak będzie trzeba, to i tam pójdę. Modliszki, Waldarogi, tego typu bossy również jestem w stanie dla was nagrać, żebyś, jeżeli ich macie ochotę to oglądać. No to jest przejazd po prostu po Moranie, nic nadzwyczajnego, nie? Masz dwie V dwa, ten ryc, który bije, no dwa K z normalnego hita w hard Moranę, gdzie często T M G na dziesięć K powera bije podobnie, dwa i pół czy trzy. Zwłaszcza mośki, nie? Na początku, jak wchodzą te Morany. Tu już rozmawiamy o trochę innej lidze. <clears throat> Ja pierdzielę. Nie ma many. No, tu dobija. O. Gratulacje, osiągnąłeś poziom sto czterdziesty. Pyk, pyk. No i mamy Lugusa. Kolejny bossik. Fajnie, bo w końcu sto czterdziesty level został zdobyty. No tak jak wspominałem w poprzednich filmikach, no nie jest to jakiś duży wyczyn, zwłaszcza teraz jak są te opcje, no V dwa płatnych. To myślę, że jak ktoś ma alta i jest w stanie trochę pograć, to taki sto czterdziesty level to jest kwestia dwóch miesięcy, grając po trzy cztery godziny dziennie, jeżeli masz kasę, nie? Na to, żeby wejść tego na te V dwa płatne. Nie wiem, czy teraz ktoś szuka.
No teraz nikogo nie ma akurat. <clears throat> Nagram jeszcze kilka końcówek tych bossów. Te dwa pierwsze takie, myślę, pełne, no bo jednak Hard Lugus czy tam Morana to jest kilka rund bicia. A nie chciałbym, żeby te materiały miały po dwadzieścia minut. No chyba, że wy chcielibyście, żeby tak było. To też dajcie znać, bo no, to wystarczy po prostu, że troszeczkę więcej tych bossów się skoczy i no, będą dłuższe te materiały. Ale raczej z doświadczenia wiem, że ciężko jest po prostu z oglądalnością tak długich materiałów, ludziom się nie chce. No, ogląda się te pięć pierwsze minut, a potem już albo się przewija, albo ma się to gdzieś. <laughs> Raczej by to zbił szybciej jego dał lalki, mi się wydaje, ale on w to bije po trzy i pół tysiąca tym wudekiem akurat. Łukasz. No i raczej wudek to już zbije. Tego nie daję, bo jeszcze go zabiję. Dobra, to widzimy się na kolejnym klipie. Krytyk, bam bam. No i mamy kolejnego bossa. Oczywiście Morana. Bo co by innego. Trzeba zbierać Daimonit na Epika V dwa powoli. Mm-hmm.
Yeah. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
Będzie Łukasz w rundę? Pa, pa. O, wystała.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
Pyk, pyk.
Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right,
Szkoda, że P A mi nie dało, ale no co. Co zrobisz? Taki żywot ryca. Nie, myjki nie dostanie, bo i tak stoi. No chyba, że jesteś takim rycem.
that it feels right,
To już bije, no to jest trochę inna bajka.
feels right.
O, wudu ciora.
So right, so right, so right.
Strasznie. Trzy tysiące z lalki.
I'm just going with the God, never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
Chyba do ósmej rundy jest zbicie.
Everybody tuning in, but this is just for us now.
No teraz powinno to
But no, I ain't ballin' yet.
paść.
Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back.
Chyba nie.
Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that.
Dobra, nie będę przedłużał, bo pewnie będzie reset, to pokażę wam końcóweczkę tylko.
Ain't gotta say a word, I know what's up. You can. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must.
Jednak zbili na tym jednym podejściu.
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
Zdziwiłem się w sumie. <clears throat>
Everybody tuning in, but this is just for us now.
No i wudu pyk, pyk. No i lecimy na Lugusa.
Echoes of your words crashing.
Pyk, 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 pyk. Mamy Luguśka. <clears throat> Raczej teraz w tej rundzie padnie. O, nawet nie zdążył wykonać ataku. No i standardowo puste. No i stoi sam Gorak. Czy coś odda? Ja to bym chciał coś zrobić z tej Morany. Z normalnej nie dropię, to z harda może bym coś zrobił w końcu, widzowie. No i kurczę, nic nie dało. Idziemy na Lugusa. Dobra, drogi widzu, tak żeby nie przynudzać z tymi Moranami, to było na tyle w tym odcinku. Trzy bossy, w sumie sześć, bo trzy Morany. Myślę, że dobry wynik, jak na osiem minut filmu. Mm. O, i jeszcze Łukasz. Zostaw łapkę w górę, jeśli ci się podobało. No i Magnitalt sto milionów obok. <laughs> Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam.